Oto najmniejszy i najtańszy z Lexusów. C T dwieście H. To bezpośredni rywal dla Audi A trzy i B M W jeden, kosztujący od stu pięciu tysięcy złotych. To wręcz idealny samochód do miasta. Do jego napędu służy zapożyczony z Toyoty Prius układ hybrydowy z benzynowym silnikiem jeden osiem i pomocniczym motorem elektrycznym, który samodzielnie pracować może do prędkości czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Szkoda tylko krótkiego zasięgu, około dwóch kilometrów. Podczas testu w trybie miejskim nie udało nam się spalić więcej niż sześć litrów. Napędzany na przednią oś, oparty na całkiem nowej platformie Lexus C T dwieście H otrzymał także bezstopniową skrzynię biegów C V T. Kierowca do wyboru ma także jeden z trzech trybów pracy napędu: Eco, Normal oraz Sport. W ostatnim z nich zawieszenie usztywnia się, a układ kierowniczy i przepustnica działają bardziej bezpośrednio. Wygląd małego Lexusa to zupełna nowość w segmencie. Świetnie prezentują się przednie światła L E D do jazdy dziennej. Niektórym auto nieco przypomina Mazdę trzy. Auto niestety jest trochę zbyt mało dynamiczne. Dla pełnej konkurencji z B M W i Audi brakuje wersji silnikowej o bardziej sportowym zacięciu. Czekamy na nią z niecierpliwością, bo C T dwieście H to auto świeże i ciekawie zaprojektowane.